Mister Williams is still unconscious here in room four.
Słyszałeś ten wybuch? To jest Outline Colour Festival, ziom! Zio, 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 F R A dwa tysiące osiem Rok! N C K N C K. Ej! Mam swoje miasto kochane jak żadne inne. Gram w tym mieście, mam tu pozytywną wibrę. Mam O C F Festival Graffiti, F D Z hity, drapanie płyty.
Outline Colour Festival.
dwa tysiące ósmy rok, imprezy takiej nie było w Polsce. Mamy na robienie rzeczy konkret.
Słuchać mnie?
Bądź przyjedź, bo to dobre.
Tak, to wyszło od Wojtasa.
Outline Colour Festival, ziomble!
Outline Colour Festival i tak to leci dalej. <laughs>
Hallo Leute, ich bin Michel aus Polen, aus Łódź. Wir haben eine große Party.
Innego miasta zrobiliśmy swój projekt. No i od tygodnia malujemy całą Łódź, bombardujemy różne miejsca, od Dworca Kaliskiego po jakieś mosty i park Baden-Powella.
Wir geben eine Mädchen, eine schöne Mädchen, keine schwule Mädchen. Schwule Mädchen ist scheiße. Das ist Outline Colour Festival, weißt du, was ich meine?
Tak, jeżeli chodzi o scenę graffiti, e, jest mnóstwo obcokrajowców, w tym Cope tu, legenda z Nowego Jorku, razem z żoną przyjechał, Niemcy Clark Kent, e, Matsi, no i mnóstwo Anglików, mm, Hiszpania, Japonia, Chiny i Francja.
Madame and Monsieur, and Monsieur, Outline Colour Festival, Festival, en Łódź, en Łódź. Je m'appelle Belle, bien, comment ça va? Comment ça va? Qu'est-ce que vous avez fait? Fait? Comment ça va? Comment ça
No, ja tak naprawdę zająłem się tylko częścią gości zagranicznych.
Très bien, bien, bien.
Także tak, a, a, a reszta, reszta to jest załatwianie z urzędem, to, to Wojtek i chłopaki tutaj z Łodzi.
Hiszpania, Japonia, Anglia.
Français, allez Paris, Paris, Paris.
Mieć na to więcej trochę pieniędzy z samego miasta, więc miasto jakby zezwala na graffiti, to jest dosyć dobra rzecz i ja im serdecznie za to dziękuję, nie? Także wszystko jest ok.
My name is Cliff, I live in the fucking motherfucking Łódź City. I would like to invite you to yeah. our party, <laughs> Outline Colour Festival. Come on, take your wife, take your, take your family and come on, ma. Ha. You know what I'm saying? This is in Łódź.
Po co jeździć do innych krajów, jak inne kraje mogą przyjechać do nas i to jest gener- generalnie najprostszy pomysł, nie? I od tamtej pory tak to mniej więcej wygląda.
To first June in Łódź. Come on, come on.
Ja, jak dla mnie to to powinno pójść w cały świat, nie? Dostaliśmy ogólnie tam, y, jest taki duży magazyn, Grafotizm, to jest jedna z największych gazet o graffiti. W zasadzie nawet to nie jest magazyn, to jest tak jak książka, to wychodzi trzy cztery razy do roku. Londynu załatwił nam dziesięć stron w przyszłym numerze, także to będzie bardzo roz-, rozpromowane na, na cały świat.
Cliff.
Na pewno reklama też dla Polski, prawda, i, i dla naszego miasta. I przyjeżdżają ludzie z zagranicy, widzą, że Polacy są gościnnymi ludźmi, jest fajnie, jest miło, naprawdę fajna atmosfera i można się dogadać.
I graffiti też jest na poziomie.
Tak, i ludzie robią jakiś tutaj poziom i tworzą naprawdę dobrą sztukę. Polska się rusza w świat, to jest super.
Tak, to jest, dla mnie to jest najważniejsze tak naprawdę. Łączyć się, łączyć się z zagranicą i promować Polskę. I tak samo Polsce przedstawiać za granicę.
Wielu nawet nie zdaje sobie sprawy. To kreatywna promocja kultury dobrej marki. Mamy tu HOLLYŁÓDŹ, wspierającą nas w czynach. Mamy tu ludzi, tu robiących hałas słychać. W tym mieście miłość prawdziwa daje nadzieję. Mamy O C F, a ty jesteś pragnieniem. No powiedz mi, kto tak maluje i gra. Outline Colour Festival. Kto, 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 kto tak gra? Outline Colour Festival. Bom, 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 bombing ślad. Outline Colour Festival. Kto, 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 kto tak gra? Outline Colour Festival. Bom, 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 bombing ślad. Outline Colour Festival. Możesz tu być, poczuć tą zdrową atmosferę. Nieważne ile lat masz, nieważne też skąd jesteś. Nieistotne jest tu twoje osiągnięcie. Ważne, że lubisz rap, graffiti i breakdance. Ściślej, pamiętam pierwszą edycję. To naturalna ewolucja O C F Biznes. D J i jego case za nami, na ścianie z bąblami, w rajderze.